Witam wszystkich miłośników grillowania w kolejnym odcinku i kolejna prezentacja marki Broil King i będzie to Baron S czterysta dziewięćdziesiąt, czyli po prostu doskonałość zaprojektowana na nowo, ale nie w wersji czarnej, tylko w tym szlachetnym, yy, po prostu stalowym wykonaniu. Zapraszam na prezentację. Baron występuje w kilku wersjach, począwszy od modeli trzypalnikowych, przez czteropalnikowe po pięciopalnikowe. Ta wersja jest wyjątkowa w swojej formie i w swoim wyglądzie, dlatego że to jest jedyny model, który jest wykonany cały w stali szlachetnej, z tymi czarnymi wstawkami i podświetlanymi kurkami po prostu, które no, rozwalają system. Wygląda to nieziemsko. Zresztą sami widzicie, że grill prezentuje się rewelacyjnie. E, pokrywa z termometrem, cała w stali szlachetnej. Oczywiście boki odlew, dwadzieścia pięć lat gwarancji. Kocioł e, w tegorocznych wersjach już jest odlewany, e, jest to kocioł Thermacast. Naprawdę rewelacyjne rozwiązanie, świetne jakościowo i oczywiście długoletnie gwarancje, które charakteryzują markę Broil King. E, Wersja czterysta dziewięćdziesiąt Baron e, posiada rożen i palnik boczny. I tutaj właśnie chciałem Wam zaprezentować też w tym filmie e, płytę żeliwną na palnik boczny. To jest coś, co jest w tym roku nowością i można przez to powiększyć po prostu powierzchnię grillową. Jest to bardziej jako płyta, taka jako może patelnia grillowa, ale wykorzystujemy dodatkowo palnik boczny. Gdyby ktoś się zastanawiał, po co ten palnik boczny jeszcze, to mamy po prostu dodatkową powierzchnię. Poza tym, że możemy podgrzać wodę i zrobić mnóstwo innych rzeczy, to możemy też zamontować sobie płytę żeliwną, e, dzięki której powiększamy całą powierzchnię e, grillową naszego e, grilla Baron. Mm, oczywiście ruszta żeliwne, dwustronne, dzielone na cztery części. Tutaj możemy zamontować e, płytę żeliwną, e, woka. No, tych akcesoriów jest naprawdę mnóstwo. Mieści nam się duży kamień do pizzy. E, W modelu czterysta dziewięćdziesiąt jest rożen, jest palnik rożna, więc to już jest taka wersja full ultra, naprawdę high level, jeżeli chodzi o produkt i wszystko, wszystko w tym modelu jest. Podświetlane pokrętła na taki bardzo fajny niebieski kolor. Panel przedni też oczywiście stal szlachetna. E, mamy cztery palniki w piekarniku głównym, palnik boczny i palnik rożna.
E, grill został zaprojektowany na nowo, jeżeli chodzi o jego konstrukcję również. Jest osadzony, no jest jeszcze stabilniejszy niż w tych latach poprzednich. E, drzwiczki też mają magnesy u góry i na dole po to, żeby przy transportowaniu grilla nam się drzwiczki właśnie nie otwierały, co też mogło być bolączką kiedyś tam we wcześniejszych wersjach. To już się w tym modelu nie zdarzy. E, oczywiście drzwiczki też wykonane są ze stali szlachetnej, no wszystko się świetnie komponuje, jeżeli chodzi o aspekt wizualny. Do środka mieści się jedenastokilogramowa butla gazowa. Półki boczne yy, się składają, co też jest bardzo ważne. Yy, no, dla niejednego użytkownika jest to bardzo istotny aspekt, żeby ta półka boczna miała opcję składania i tutaj to się dzieje. Oczywiście wygodna rączka w grillu do podnoszenia pokrywy. System roll-on, gdzie pokrywa nie jest ciężka, czyli mamy dobry środek ciężkości i to bardzo ładnie, delikatnie nam chodzi, nie trzeba używać dużo siły. Oczywiście wiele w wersji dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jeżeli chodzi o Barony, zostało zmienione, unowocześnione i ulepszone i dokładnie to opisujemy w e, filmie o Baronie czterysta dziewięćdziesiąt. Tutaj chciałem Wam pokazać detale wykończenia, jeżeli chodzi o tą wersję S, e, czyli całą w stali szlachetnej, bo prezentuje się kompletnie inaczej i naprawdę dla mnie e, jest to no, jeden z ładniejszych grilli, jeżeli chodzi o rynek polski. Dlatego zobaczcie, jak w detalach ten sprzęt wygląda. Jeszcze tylko króciutko, yy, wtrącę w to wszystko, jak czytać w ogóle oznaczenia Broil King, jeżeli chodzi o wersję Baron. Mamy model Baron trzysta dwadzieścia, to oznacza, że grill jest trzypalnikowy, czyli ma trzy palniki w piekarniku głównym i półki boczne. Później występuje wersja czterysta dwadzieścia, czyli cztery palniki w piekarniku głównym i dwie półki boczne. Wersja czterysta czterdzieści posiada dodatkowo palnik boczny, czyli to jest wtedy to jedno pokrętełko. Wersja czterysta dziewięćdziesiąt posiada palnik boczny i palnik rożna, który jest zamontowany w kotle grilla. Wersja S czterysta dziewięćdziesiąt to jest ta właśnie prezentowana, najszlachetniejsza. Później idziemy jeszcze wyżej, czyli modele pięćset. pięćset dwadzieścia to znaczy, że mamy pięć palników głównych w piekarniku, czyli grill jest pięciopalnikowy i z automatu ma większą powierzchnię rusztu, czyli dokładnie o takie jedno przęsło. To jest dodatkowa powierzchnia, jeżeli chodzi o wersję pięćset. Jeżeli chodzi o wersję trzysta, to jest o jedno mniej. I występuje jeszcze wersja pięćset dziewięćdziesiąt, czyli full wyposażona, czyli mamy zarówno palnik boczny, jak palnik rożna i rożno w zestawie. No, to tak tylko wtrąciłem, żeby było jasne. Ja tymczasem się żegnam i dziękuję Wam za oglądanie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, dajcie łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!